Cześć wszystkim! Widzieliście, mam intro, mam intro, mam piękne intro przygotowane przez Grzesia. Grzesiu, dziękuję Ci bardzo, będzie obiad. I teraz tak, najważniejsze. To będzie filmik, jak już widać po tytule, o ciąży, a przede wszystkim o cięciu cesarskim. Także, jeżeli komuś się nie podoba, dziękuję. Widzieliście mnie przez parę sekund. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Jeżeli nie, to zostańcie ze mną, ponieważ muszę nagrać ten film. Tak, muszę. Um, obserwuję kilka stron dla mam, dla przyszłych mam, no wiecie, um, o co chodzi. I tam są wpisy o cięciu cesarskim. Że czy to boli, czy to nie boli, że Jezu, Jezu, że co to będzie, co to będzie. Okej, nie chodzi mi o to. Ale zaobserwowałam, że kilka było takich wpisów, co ludzie powiedzą. Bo, no, bo urodziłam przez cesarskie cięcie, a nie naturalnie. Bo coś tam, coś tam. I nagle się wylała fala hejtu. Co ty w ogóle, kobieto, mówisz? Jak to y, cięcie cesarskie, że to nieważne, ważne, żeby dziecko się urodziło. Ale ja doskonale wiem, o czym ta kobieta pisała i o czym ona myśli. Doskonale to rozumiem, co ludzie powiedzą. I tak też było u mnie. Moja córka na świat się nie spieszyła. Gdzie tam, było jej dobrze w brzuszku. Wiedziała, że tutaj będzie u mamy lepiej, a nie na zewnątrz. Eee, także przyszedł czterdziesty tydzień ciąży. Wiedziałam, że za kilka dni będę musiała iść do szpitala, jeżeli e, nic się nie zadzieje. No i oczywiście była mowa o cięciu cesarskim, tak jak zawsze, przynajmniej moja pani ginekolog mi o tym wspomniała, że tak może być, a ja nie, no gdzie, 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 ja urodzę naturalnie, no i hmm, oczywiście. No i na tyle byłam głupia, tak, teraz mogę to powiedzieć, że to było, e, <laughs> to był kretynizm na e, poziomie nie wiem jakim. To po prostu było tak debilne z mojej strony, że ja aż poszłam do kościoła, żeby pomodlić się za to, oczywiście, żeby dziecko zdrowo się urodziło, ale przede wszystkim, żeby nie było cięcia. No mówię Wam, debilizm do potęgi entej, bo to inaczej nie da się nazwać.
Ale tak właśnie myślałam. I to wiecie, przez kogo myśl-, myślałam? Przez ludzi. Przez tą nagonkę, że, że ja muszę, no, że ja muszę e, urodzić naturalnie, bo co ludzie powiedzą. Bo tam był wpis, a bo naturalnie jest najlepiej. Tu w jakiejś tam książce, drugiej książce, którą przeczytałam, oczywiście muszę urodzić naturalnie, bo, ta, bo tak jest najbezpieczniej, bo tak jest najlepiej, bo tak ma dziecko większą odporność i musi być naturalnie, nie ma innej opcji, musi być naturalnie i koniec, i temat jest zamknięty. No i ja, młoda kobieta, gdzie rodzi pierwsze dziecko, no to też tak właśnie myślałam. Naturalnie musi być, no bo jakby może być inaczej i w ogóle, nie? No. No i okazało się zupełnie odwrotnie. I ja tak się nakręciłam na to wszystko, ja się nie bałam bólu. Mi nie chodziło wcale, a wcale o ból, bo ja przeszłam um, usunięcie wyrostka, usunięcie woreczka. Także ja wiem, jaki to był ból. Podejrzewałam i się też nie myliłam, że to był podobny, jeżeli chodzi o szycie brzucha. Ale mi chodziło o to, żeby urodzić naturalnie. Miałam klapki na oczach i tylko mi i wyłącznie o to chodziło, bo co ludzie powiedzą. No i tak pojechałam na pogotowie, znaczy do szpitala, bo oczywiście mała, e, mała nie chciała wyjść sama i jechałam już na, e, do, znaczy no, do szpitala. Jechałam już i miałam trzy centymetry rozwarcia. Także lekarz powiedział, jeżeli to jest moja pierwsza ciąża, to i tak ładnie. No i wszystko było pięknie. O ósmej byłam, o dziesiątej mnie, czy tak koło jedenastej mnie przyjęli na oddział. Koło dwunastej miałam badanie, coś koło drugiej. Tak, coś koło drugiej dostałam kroplówkę z oksytozyn-, oksytozyną. Whatever. Um, I co? I nic. Ja sobie chodziłam elegancko, pięknie. Do mnie położne się śmiały, że mm, za lekko ci to idzie, bo masz uśmiechniętą buzię. No dobra. Śmiałam się na początku, później już tak, już, później już tak wesoło nie było. No i co? No i potem e, zwiększyli mi tą dawkę, no i się zaczęło. Poszłam na e, osobny pokój z moim mężem. No i jedziemy z tym koksem. Najpierw była piłka, później było chodzenie. No i mi zwiększała tą dawkę i było wszystko fajnie, fajnie. Wytrzymywałam do pewnego momentu, jak mi robiła badanie i cały czas byłam przypięta do K T G. Robiła mi badania i nic się nie działo. Miałam skurcze, rozwarcie szło, ale nic się nie działo, jeżeli chodzi um, z dzieckiem, no wiecie, wszystko było ok.
Yy, rozwarcie pięknie szło. Kryzys. Siódmy centymetr. Nie powiedziałam tego na głos, bo bym, wiem, że bym w tym momencie dobiła własnego męża, ale ja wiem, że to tak nie powinnam mówić, ale to było, Jezu, niech to już się skończy. No i tak się zaczęło, że to był właśnie ten siódmy centymetr i cały czas oddychanie. Ja mojego męża myślałam, że w pewnym momencie coś mu zrobię, ponieważ cały czas tylko słyszałam dmuchaj świeczkę. A to chodzi o to, i to było panie, drugie panie, to jest bardzo dobre, bardzo korzystne oddychanie. Przede wszystkim nie oddychamy ramionami. <gasps> Nie. Bierzemy powietrze, a jak przychodzi skurcz, i to jest, to się wydaje teraz może głupie, ale tego trzeba się nauczyć. I mnie już, mnie już to uczyła moja położna środowiskowa, która do mnie przyjeżdżała w Poznaniu, bo to wszystko dzieje się w Poznaniu, która mnie uczyła: Sylwia, ucz się oddychać. No okej, czyli i o co chodzi? Odmuchanie świeczki, że jak przychodził skurcz, to bierzemy, robimy długi wydech i to pomagało. To naprawdę mi pomagało, tylko wiecie, jak przychodził ten skurcz, to ja chwytałam mojego męża za koszulkę i po prostu jak ja słyszałam dmuchaj tą świeczkę, dmuchaj tą świeczkę, i myślałam, że oszaleję. Ale tak, dmuchałam tę świeczkę i to pomagało i wszystko było ok. Ale że mała jakby nie schodziła w dół do kanału, tylko cały czas była w jednym miejscu, musiałam się położyć. I to było najgorsze. Musiałam leżeć na lewym boku z nogą uniesioną do góry. I to było po prostu, to było piekło dla mnie, bo ja nie mogłam się w ogóle ruszyć, nic, zero. Skurcze przychodziły, a ja leżałam. I to było po prostu dla mnie najgorsze i dlatego nie chcę Was straszyć, jeżeli chodzi o ból, bo po prostu ja musiałam leżeć. A podejrzewam, że jakbym poszła pod prysznic, jakbym sobie troszeczkę, no, poturlała się na tej piłce, to by było inaczej. Ale do rzeczy. No i przychodzi kolejny skurcz, nagle czuję parcie. No i co usłyszałam? Biegnij, biegnij. <laughs> Jak przychodzi parcie, to czyli biegnij, biegnij, czyli trzeba po prostu tak oddychać. No i tak też mi to szło. Tak oddychałam i nic się nie działo. I w pewnym momencie z takiego jakby snu mnie wybiła maszyna, która, która ja słyszę do tej pory, jak ona mi buczy. A to po prostu było bicie mojego dziecka, które stopniowo leciało, leciało w dół.
I ja po prostu, jak było parcie, to ja ją przyduszałam. Ona nie umiała wyjść. Parcie było szło, ja ją dusiłam i puszczałam i ona nie umiała się jakby wycofać, nie wiem jak to wam wytłumaczyć. Ja ją po prostu dusiłam. Położna to zobaczyła, zobaczyła, co się dzieje z K T G małej. Poleciała po jednego lekarza, po drugiego lekarza. Lekarz mówi, mm, nie ma szans, idziemy na cięcie cesarskie. A ja wtedy, ale dlaczego? Dlaczego? Przecież ja dam radę. Najgorsze, co mogłam w tym momencie pomyśleć. No, adrenalina, emocje, to wszystko. Ale teraz, jak tak myślę, jak ja bym sobie pluła w brodę, jeżeli ja bym przez dziewięć miesięcy nosiła dziecko pod sercem i w tym momencie przez takie moje głupie gadanie bym straciła, to nie. No. No. I taki był trochę moment też dla mojego męża, bo musiał wyjść z tej sali. I ja biegiem. Mnie nikt na wózku nie, nie wiózł. Ja biegiem leciałam na salę, żeby zrobić to cięcie cesarskie. Znaczy najpierw był cewnik, później od razu leciałam na to cięcie i siedem minut. I o osiemnastej pięćdziesiąt osiem była mała ze mną. Dostała osiem punktów i znowu kolejne. A dlaczego tylko osiem? Ale był taki przecudowny pan lekarz. Ja leżę, ja pamiętam doskonale, gładzi mnie po policzku. A on mówi, niech pani się nie martwi, ja miałem jeden. <laughs> Widzicie, co to robi y, psychika? Bo co ludzie powiedzą? Że dlaczego? Bo ona miała osiem punktów, dlatego miała osiem punktów, bo była sina i nie miała odruchu, <laughs> odruchów nie miała, czyli nie płakała i nie miała takiego odruchu wykrztuśnego, jak jej um, no, czyścili nosek i, i buzię w środku. Dlatego. Ale jest, jest zdrowe dziecko i w ogóle mój mąż później do mnie przyszedł i mnie przepraszał, że, że nie wyszło. Ja mówię, jak nie wyszło? No właśnie wyszło, bo jakby nie ty, bo on powiedział, mówi, Sylwia, uspokój się, robimy tą cesarkę, co ty w ogóle gadasz, kobieto? Jak to? Nie. No. No i to jest właśnie to. On mi powiedział, że przecież wszystko jest dobrze, a później on, biedak, przychodzi i mówi, że, że mnie przepraszał, bo nie wyszło. Wyszło, wszystko wyszło, bardzo wszystko dobrze wyszło, bo mamy dziecko obok siebie, tak? Ja później też położna przyszła i ja mówię, ale ja robiłam tak, jak pani kazała i to wszystko. I tak, dziecko, ty wszystko dobrze robiłaś. Po prostu mała tak się jakoś dziwnie ułożyła, że nie chciała wyjść. Najzwyczajniej w świecie po prostu.
Zrządzenie losu. Tak wyszło. Ale to była moja pierwsza ciąża. Słuchałam się położnej, nie spanikowałam przede wszystkim. No trochę na początku. Ale potem mówię, już po prostu mm, wiedziałam, że tak i tak muszę się zdać na e, obcych ludzi, bo ja nic sama nie zrobię. Tak samo mój mąż. Ale wiecie, to było właśnie coś takiego, że co ludzie powiedzą, bo ja nie, yy, nie urodziłam naturalnie. No ale mam dziecko. Mam zdrowe, piękne dziecko. A i tak po ciąży usłyszałam, a dlaczego ty nie urodziłaś? I to od kobiety. I ja teraz mówię, no nie urodziłam, <laughs> ale mam. I nie kupiłam. No i to po prostu ja nie mogę tego zrozumieć, dlaczego kobieta kobiecie takie rzeczy mówi. Dlaczego ty nie urodziłaś? Co się stało? To się stało, że mam dziecko. A co się nie stało, to to, że tego dziecka po prostu nie straciłam. I ja teraz o tym wiem, że to była najlepsza decyzja w moim życiu. Ale wcześniej ja nawet, mm, ja nawet nie przyjmowałam tego, że to może być cesarka. To w ogóle dla mnie było, a bo na pewno, bo będą gadać, bo będą po wsi gadać, bo będzie rodzina gadała, bo będą znajomi gadali. A teraz? Niech się dzieje. Przy drugim, ja teraz, jakbym zaszła w ciążę, ja normalnie mogę rodzić naturalnie, bo ja nie mam żadnych przeciwwskazań. Tylko no tak wyszło, jak wyszło. Tak samo z karmieniem piersią. To w ogóle już też <laughs> powinien być chyba osobny temat. No, bo teraz, bo jak urodzisz przez cesarskie cięcie, to nie będziesz miała pokarmu. Pokarm jest tu, w głowie. Jak wmówisz sobie, że nie będziesz miała pokarmu, to go mieć nie będziesz. Ja miałam szybciej pokarm niż babki, które rodziły naturalnie. Bo sobie wmówiłam, że ja będę karmiła piersią. I karmiłam przez prawie rok. <sighs> Tak. I jestem z tego dumna. I jestem mamusią teraz już dwu i pół rocznej Jagódki i się cieszę i już nie myślę, co ludzie powiedzą. Ludzie i tak będą gadać, ale ja po prostu rozumiem te matki, te przyszłe matki, które się boją mieć cięcia, to boli. Ciągnie, jak chcesz wstać z łóżka, nie idzie od razu na już, jak dziecko, jak dziecko płacze, tylko najpierw nogi, później reszta ciała. Ja po prostu wiedziałam, bo tak samo robiłam przy usunięciu woreczka. To też najpierw wstawały, to jest śmieszne, ale najpierw wstawały nogi, a później reszta ciała. Jak się podniesiesz cała od razu, to cię to wszystko ciągnie. Nie ma szans wstać.
Ale tu na dole wszystko boli tak samo jak przy naturalnym. No, jedynie to, że po prostu nie miałam cięcia, tak? No. No. To chyba tyle. Mam nadzieję, że ten film trochę Wam pomógł, że nie ma czego się bać, co ludzie powiedzą, co inni powiedzą, to Wy macie się czuć, drogie mamusie, przyszłe mamusie i obecne, dobrze, macie się czuć pewnie i musicie zaufać. Musicie mieć dobrych ludzi wokół siebie. Ja miałam przecudowną panią, ja rodziłam w szpitalu w Świętej, no, Święta Rodzina, szpital. Pani yy, Lucynka była przekochaną położną. Ona naprawdę, ona tak dużo pomogła, że kobiety, musicie uwierzyć w to, że dacie radę. I nieważne jak urodzicie, czy naturalnie, czy przez cesarskie cięcie. Ważne, żeby dziecko i przede wszystkim wy, żebyście były zdrowe. To jest najważniejsze. A teraz to już w ogóle zdrowie jest najważniejsze. Nie przedłużam. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmie.